Witam, moje nazwisko Lorenc Michał. Znajdujemy się w gospodarstwie rolnym Stępuchowo w Wielkopolsce, koło miejscowości Wągrowiec. Główną specjalizacją jest produkcja krów mlecznych. Jeśli chodzi o paszę, dodajemy jęczmień hybrydowy firmy Syngenta. A teraz może przejdźmy do magazynu. Posiadamy około sześćset sztuk bydła, z czego dwieście krów to są krowy dojne i czterysta na redukcję stada młodzieży. Znajdujemy się w magazynie z pszenicą, w którym z-, znajduje się na dzień dzisiejszy tysiąc pięćset ton. Pszenica była chroniona środkami firmy Syngenta, dzięki czemu plonowanie było bardzo obfite na poziomie ośmiu ton z hektara. A teraz przejedźmy może się na plantację jęczmienia. Znajdujemy się na polu, na plantacji jęczmienia hybrydowego Hobbit, który w zeszłym roku plonował na poziomie osiem przecinek siedem tony z hektara. Co do płodozmianu uprawiamy czteropolówkę. Wcześniej uprawialiśmy jęczmień populacyjny. Od zeszłego roku uprawiamy jęczmień hybrydowy, gdyż stwierdziliśmy, że plonowanie jest wyższe. Stosuję produkty firmy Syngenta od dziesięciu lat. Nigdy mnie jeszcze nie zawiodły. Cóż mogę więcej powiedzieć? Polecam.